Włochy ponownie znalazły się na celowniku Komisji Europejskiej. Tuż po wyborach do Europarlamentu, które we Włoszech zdecydowanie wygrała Liga, czyli jedno z ugrupowań tworzących dość egzotyczną obecnie koalicję z ruchem Pięciu Gwiazd, Komisja Europejska sygnalizuje, iż będzie skłonna do, do nałożenia na Włochy procedury nadmiernego długu. Proszę zwrócić uwagę na różnicę. Do tej pory niejednokrotnie mieliśmy procedurę nadmiernego deficytu, w której zresztą dość długo przebywała również Polska, ale nigdy Komisja Europejska nie nałożyła jeszcze procedury nadmiernego długu. Tak się składa, że we Włoszech problemem jest i deficyt, który obecnie jest poniżej trzech procent P K B, ale to niestety może wkrótce znów się zmienić, ale przede wszystkim jest problemem dług publiczny, który przekracza sto trzydzieści procent P K B i obecnie wyższy jest tylko w Grecji, jeśli chodzi o kraje Unii Europejskiej. Komisja Europejska już od zeszłego roku naciskała na włoskie władze, aby nie realizowały wszystkich swoich wyborczych obietnic, które są po prostu kosztowne i ograniczały deficyt. Włoski rząd przeciwstawiał się tym oczekiwaniom. No i wydaje się, że obecnie, w momencie, kiedy partia premiera Salviniego zdobyła tak dobry wynik, będzie um, oczekiwała, że interpretowała to jako mandat do prowadzenia swojej polityki, niezależnie od tego, co myśli Bruksela. Dla Brukseli teoretycznie nałożenie procedury nadmiernego długu i nałożenie w związku z tym sankcji, którą w pierwszej kolejności była, byłaby konieczność złożenia przez Włochy de-, nieoprocentowanego depozytu w wysokości dwóch dziesiątych włoskiego P K B, czyli mowa tutaj o około trzy i pół miliarda euro, nie jest taką prostą sprawą, ponieważ e, widząc to, co dzieje się z Wielką Brytanią i próbą opuszczenia wspólnoty przez Brytyjczyków, no kolejna, e, kolejna próba podobnego ruchu ze strony Włoch byłaby oczywiście dla obydwu stron absolutnym koszmarem i, i katastrofą. I wydaje się, że włoski rząd zdaje sobie sprawę z tego, że Brukseli niepotrzebny jest kolejny poważny konflikt i będzie starał się w związku z tym narzucać swoje warunki gry. Dla rynków oznacza to tyle, że no nie ma tak naprawdę stuprocentowego odpoczynku od kwestii politycznych. O ile wybory do Europarlamentu, gdzie partie eurosceptyczne zwiększyły swój stan posiadania, ale nie na tyle, żeby zmienić istotnie układ w Europarlamencie, mogły, zostały odebrane z pewną ulgą i można było powiedzieć, że jeden, jedno ryzyko zostało gdzieś trochę zdjęte z radaru, to no właśnie pojawia się kolejny wątek bardzo szybko i już piątego czerwca ma zostać wysłany oficjalny list do Rzymu w sprawie procedury nadmiernego długu.